A ty już dałeś łapkę w górę?
Very good! Dzień dobry, kochani. Dzień pierwszy. Sri Lanka. Pakujemy się na maszynę. Jedziemy do, do tego kolesia zobaczyć, jak wyciąga, e, wyciąga ryby. Nie wiem, czy to się uda, czy się nie udało. Widzę, że kotki spały u mnie na fotelu. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że im było wygodnie. Słuchajcie, ubieram się. Jeszcze zobaczę najpierw, czy oni już tam wyciągają. Jak wyciągają, to ponagrywałem, co wyciągają. Wziąłem drona, wziąłem trzysta sześćdziesiąt, wziąłem wszystko, a później jedziemy na śniadanie, bo jestem głodny jak wilk. Lecimy. Słuchajcie, kochani, jestem na plaży. Nie widzę tego mojego kumpla. Chyba że to on? Nie, to nie on. Oni dla mnie są jeszcze mają te same twarze. Ale pokażę wam, jak rybacy, jeśli się zgodzą, wyławiają ryby. O, ci już tam szykują linki. Hello. A oni tutaj. Czekajcie, żebym ja im tu nie przeszkadzał przypadkiem. O, to wam pokażę. Wrony szaleją. Zobaczcie. Tak się zbiera. O. Good morning. Good morning. Can I have the picture? It is okay? O. O, zobaczcie. Tak się wy, małe rybki wyławia z tego. O, can I? O, o, widzicie? I tam są ryby. O, it's okay, it's okay. O, i wybierają, wybierają ryby. Wszędzie wrony dookoła. O. Co? Ale te rybki to, zobaczcie, maleńkie, ty, jak oni... O, widzicie? Wybierają z tego i wyczepują całe ryby z tej siatki. To takie na kinilau filipińskie, tak samo tutaj, zobaczcie. O, widzicie? Sru, sru, sru. I to są takie maluśkie, maluśkie, maluśkie rybki. To ja się nie dziwię, że te gawrony tutaj tak szaleją. Morning! O. Widzicie, tu pani dostała. I wszyscy, wszyscy, wszyscy tam czepią. Czepią te ryby. Idę tam dalej zobaczyć. Ale takie małe rybeczki. O matko jedyna i wszyscy święci. Tam większe sprzedają. Zaraz pójdziemy na targ zobaczyć. O, tu tak samo chłopaki czepią. Ale tu mają większe ryby. O, good morning. O, good morning. Can I have the picture? O, zobaczcie, takie duże ryby. What is your name, this fish? Tila. A, Tila. Also much bigger. O, oni mają lepsze połowy, większe te ryby mają. Tila. No. Z wędką też się da. Tutaj pan z wędką łowi. O. Zobaczcie. To jest prawdziwe życie. A, so good. To chłopaki przebierają na mniejsze, większe. So delicious.
මේ මගේ කතාව ගන්න ඥාති කතාව
Mm.
I tak, taka to robota tutaj. It's a very hard job, huh? No, nie chcę. Zajęci są, nie będę im dupy zawracał. No ale zobaczcie, tak to to wygląda. Good morning. Ah, you have, you don't have the fish. O, ten też ma tutaj większe. Good morning. Good morning. Can I, oh, you see? Ten ma, it's a much bigger. Ulula. Ulula. No, takie te są, takie to są ulula. No, zajebiście. A tam gościu łowi wędką. O, każdy leka. Hmm. Wow, this is much bigger. Zobaczcie, te są duże dopiero. Mm. So delicious. Mm. <laughs> No i tak to jest, widzicie? Prawdziwe życie to nie resorty i ganianie z palemką w dupie, za przeproszeniem. To jest prawdziwe życie, to jest ciężka praca. O, tutaj następny przebiera. Większe, mniejsze, cena większa, mniejsza, łebki podrywane. Who is the better? This is better or this is better? A? Nie rozumiem. Oh, it's okay, it's okay. No. A tutaj gościu łowi ryby. Te, też ma w reklamówce, zobaczcie. Mam tu na pewno wędkarzy. Zobaczcie, jak on to łowi. On tam rzuca i on ten spławik widzi? Nie wierzę, że on ten spławik widzi. O, ma pyk i ma. I te fale. To jest po prostu, kurde, szok. Słuchajcie, Sri Lanka z Piotrusiem. Wow, wow, shit, oh shit. Wow, mokre nogi mam. No, no a czego się spodziewać? Ty na plaży jesteś, Zielaku. Mm. Buty do mycia. Do mycia, do wysuszenia. Dobra tam. Trzeba było w klapkach chodzić ośle, a nie w butach chodzić. Muszę sobie klapki kupić, a nie jak głupi chodzę w butach. No, także jak widzicie, tak to wygląda. Sri Lanka, połowy ryb. O, miałem się zapytać, ile kosztuje taka łódka, ale oni tu nie rozumieją. Ten gościu tylko jeden tam rozumiał, a idę teraz, tam sprzedawali takie inne ryby. To jeszcze wam pokażę, o to widzicie? Takie sieci. Takie sieci. No idziemy zobaczyć. O, tam idziemy zobaczyć. Tam jest targ. Młody będzie wiedział, ile kosztuje taka łódka. Tam jeden pan się pytał u mnie subskrypcji, ale się zapytam. Good morning, sir.
How much money of the like at this boat? How much? Boat with the engine.
One boat, uh, four lakhs.
Ile?
Four lakhs.
Four lakhs?
Four, four lakhs.
Four? Four million?
No, no, four lakhs.
Ah, okay. Four lakhs. Okay. Okay, so expensive, huh? Okay, thank you. Four lakhs? Four lakhs? Czy, pomóżcie mi, bo nie wiem, o co kaman. Four lakhs. Ja jestem tak inteligentny, pewnie. A four lankijski, hi! Morning! O, i tutaj macie targ rybny. O, this is so delicious, huh? Zobaczcie. Rybki tutaj sprzedają. Hi mom, good morning. Good morning. So, T, T, what is your name? Tak. Sila. Sila, widzicie? Takie dłuższe. Sila, o. I takie malutkie. A this one? What is your name? This? Ha? Korali, korali? Ah, okej. Korali, korali. <laughs> Okej, okay, korali, korali. So, so delicious? Mm, so good? Oh, very good. O, także widzicie, na targu trochę śmieszno, trochę stro... So like a monster. So, so big. Oh, it's a tuna? This one? Tuna, a. Oh, and shrimps, moje ulubione krewetki. I suszone, o. So, so nice. Thank you so much. Także widzicie, targi, mówiłem wam jeszcze a propos świątyń tutaj, że na każdym kroku są, są chrześcijańskie, są chrześcijańskie tutaj, widzicie, kapliczki z Jezusem, także kapliczki z Jezusem i kościoły. I kościoły. The same like in my country, Christian. No. Oh, very good. Widzicie? I takie kościółki tu są wszędzie. O, ten coś jakiś taki pozwijany. No, także chciałem wam to pokazać, kochani. Krótki film. Idę z powrotem na plażę, to może jeszcze puszczę wam drona. Jak to wygląda tutaj, albo o zachodzie słońca pojedziemy puścić drona. Morning. Puścimy drona. Kurde, ja zawsze nie wiem, w którą stronę mam patrzeć, bo oni nadjeżdżają zewsząd. O, dobra. Dobra. O, podoba się? <laughs> Mi, mi zajebiście. Sri Lanka, połów tych rybek. Śmiech, kochani ludzie, naprawdę uśmiechnięci, tacy zawstydzeni troszkę. Nie są tacy jak Filipińczycy, że są tacy od razu, że och, ach, tego, picture, picture i gadana, i gadana. Są tacy bardziej stonowani, ale bardzo tacy, tacy życzliwi, tacy, No i wiecie, ja jestem pierwszy, drugi dzień, no. Wczoraj przyjechałem, więc co ja mogę powiedzieć? Ja powiem na koniec, jak będę wyjeżdżał, jacy oni są naprawdę, ale pierwsze wrażenie też jest ważne, więc wam mówię od razu, co widzę, co czuję, a może nie pod światło. No, to, no, o, teraz, teraz widać mnie lepiej. Także słuchajcie, tak zaczynałem poranek. Mieliśmy wypłynąć razem z tym kolegą, ale albo ja byłem za szybko, ale na te fale to ja się nie piszę tak samo. Na tą łódkę to ja bym się tam pozabijał pewnie. Na Filipinach nie mamy takim fal. Zresztą zobaczcie, przyspacerujmy się kawałek. To jest... Żeby tylko można było okiełznać tą siłę i wyprodukować z niej jakąś użyteczną energię. Patrz prąd, patrz, no nie wiem, jakieś, nie wiem, koła, jakieś, wiecie, mechaniczne coś, jakieś coś, żeby można było to okiełznać jakoś tak fajnie, no to, to, to przecież to jest przepotężna siła, przepotężna siła. O, ale tam bałwan poszedł wielki. No nie, ten surfing to, to ja się chyba ze strachu kupę zrobię, ty. Oni naprawdę na tych falach tak ten pływają. I to może być ciekawe. To może być ciekawe, zobaczcie. Wow. Fajowo, co? Ale tutaj nie ma mew, tylko gawrony latają. Czarne gawrony, nie wiem, czy to gawrony, czy to jakieś takie kruki, czy co to jest. Czy wrony, jakieś takie czarne to. Szok. Czas na śniadanko. Czas na śniadanko. Jestem w knajpie, dosłownie pięć minut od, od yy, drogi tam, gdzie byłem. Zaraz mi przyniosą yy, jedzenie. Zamówiłem sobie yy, plac, placuszki dal, Pla, no, placki naan, dal i chicken. Ja to zawsze mówię chicken adobo, ale no, nie wiem, jak się nazywa ten chicken. Ale zajebiście dobry. Mogę wam pokazać. O, już jedzie moje. No, thank you. No, już wchodzą placki, talerze. Także spróbujmy sobie od razu go. O, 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 o. I zamówiłem trzy durne. Mm. Mm. Okay, thank you. Thank you so much. Mm. Dal, ale porcja mega. I chicken, porcja mega. Jak ja to zjem, to już będę pełny na full. Podobnie jak w Malezji, muszę wam powiedzieć. Kurde, mnie nie widzicie. Mm. Czekajcie. Będziemy sobie, o, próbować tak. Ściągnij czapkę przy jedzeniu. Mama tak mówiła. I co? Dałem, dostałem dwa talerze, żeby sobie nie brudzić jednym i drugim jedzeniem. Po to. I słuchajcie. Bierzemy sobie placka. Ale dobry. Ale podobny jak w Malezji. Spróbuję tego sosu z kurczaka. O kurna. Uh. O, salamat, thank you. Pali. Ale pali. A to? Mm. Dal bomba. Chyba będziemy mieszać. Ale pali kurczak. Będzie piekło dwa razy. Wiem o tym. Mm. Próbujmy sobie dal. Jakby co, to umyłem ręce. Mm. Kurde, dobry kurczak. Ja nie umiem tego jeść. Próbujemy. Trochę dala. O, pyk, pyk. Smaczne. Kurde, dobre. Mm, mm. A, dobra, z kurczaka. Mała kostka. Ale kurczak pali jak sto diabłów. Wiecie, ja nie jestem nauczony do jedzenia ostrych przypraw.
No, ale kiedyś trzeba. Dobra, kochani. Ja sobie to spróbuję. No i jeszcze tego kurczaka muszę spróbować, poczekajcie. Zaraz wam powiem. Jak on będzie tak naprawdę smakował. Ja sobie już w ogóle tutaj go wyciągnę. Sosikiem poleję. Dobra, i teraz będę przystąpię do konsumpcji. Kurczak. Mm. Rozpływa się w ustach. Naprawdę. Bardzo dobry. Bardzo aromatyczny. Pokazać wam? Uda mi się taki ładny kawałek pokazać wam? Taki. I na to tyk, pyk, sosik, pyk. Wiecie, jestem prosty chłopak ze wsi. Właściwie to z miasta. Mm. Ale małego. Mm. Mhm. Very good. Co dzisiaj jeszcze w temacie? Zjemy sobie to śniadanie i no co, poszukamy jeszcze trochę przygody, co? Tu jest takie miasteczko. Hmm. Ja już trzeci raz tędy przejeżdżałem, ale, ale nie zatrzymywałem się w nim. A to chyba trzeba tu zeksplorować, co tu jest. No i dal. Dal. Dal to jest chyba taka soczewica, co? Powiedzcie mi, jak się mylę. Pyszne. Pyszne. Mhm. Pyszne. Dobrze, kochani. Jeszcze chciałbym jakieś owocki poszukać. Jak znajdę jakieś owocki czy coś jeszcze, to się włączę. Na razie. Czuwaj. Smacznego. Już wam mówiłem, nie? Jak chcecie kupić browarka, to gdzie? Żebyście mi tu później spragnieni nie łazili, że wiecie, że Sri Lanka jest do bani, bo piwka nie ma zimnego. Jest. A w takich przybytkach właśnie, zobaczcie. W takich przybytkach. O, przy drodze. Mona Lisa, Beer Shop. Very good. Coś dla mnie. I zobaczcie też, jak na Filipinach są kapliczki przy domu. Widzicie? Normalnie kapliczki. Krzyż u góry. Także pan Piotruś idzie sobie kupić browara. Idzie kupić sobie browara. I idę otworzyć sobie tego browara i porozmawiam sobie z Katariną. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Co dzień przyniesie? Nie wiem. Jest godzina. Jest godzina. No, działaj.
Dziesiąta trzydzieści. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. A może nic się nie wydarzy, ale jutro na pewno kończymy. To jest mój friend. How are you, sir? Look at that.
All right.
Come on. It's okay, everything? Okay.
What's time, mister?
<laughs> Huh?
What's time?
Time? ten thirty.
Ten thirty.
Yeah. Oh. Sige, sige. Bye bye. Także kumpla mam, kumpla mam wszędzie. Także jadymy. Słuchajcie, musiałem wam to nagrać. Podjechałem sobie tutaj na plażę jeszcze. I zobaczcie, chciałem wam pokazać kapliczkę. No przeurocza, zobaczcie. Nad brzegiem morza rzymskokatolicka kapliczka. No, no ja wiem, że ja mam z tymi kościołami to mam wariactwo. No ale zobaczcie. Piękna, co? Sri Lanka, na końcu świata. Oh my god. Ale jak czyściutko ładnie, jak posprzątane. O, tu kiedy się odprawia? Proszę bardzo. Co to, grilla mają? A nie, to na świeczki. <laughs> Grilla, durny. Piękne opuncje. Chyba że to nie opuncje, poprawcie mnie. I taka chrześcijańska kapliczka na samym, na samym, na samym brzegu morza. No przepięknie. To jakby na upartego, to by się jeszcze przekimał. Otwarte to jest w ogóle. Można wejść? Przepraszam, można? Pewnie, że można, zobaczcie. Ale jak czyściutko, jak ładnie. Ja to się zawsze gdzieś wpierniczę. O, proszę. Proszę bardzo. Tutaj ołtarz i kaplica. Zobaczcie. Pięknie, co? Co? Ale pachnie kadzidłem. Nie, tym, tym takim kadzidełkiem. Zobaczcie. Ja to się zawsze gdzieś wpieprzę. A z drugiej strony brudna szyba od soli. Ale tam już jest morze, fale walą. Widzicie? O. No upartego tu by się przekimał bez problemu. Na noc? Kto wejdzie do kaplicy? Kto cię okradnie? I prąd jest nawet, patrzcie, prąd jest. I naładowałby się. Od durna, ja płacę. Fajnie, co? Fajnie. O. I całe moje. Moje. Wszystko, kurde, moje. Jestem sam. Zobacz, idę tutaj, bo tu widzę, że fale przebijają czasami. No to jest po prostu magia, nie? Zachwyca mnie ten, ta siła. Niesamowite. Niesamowite. Pięknie, kochani, co? No właśnie takie rzeczy chciałbym pokazywać. Jak te, wiecie, troszkę z innej strony. O, tam chłopaki kokosy wy- wywalają.
Tak samo jak na Filipinach, też jak małpki wchodzą. Chciałbym właśnie takie niekonwencjonalne rzeczy pokazywać, bo to jest takie zawsze prawdziwe, taka wiecie, prawdziwe poznanie kraju takiego troszkę od drugiej strony, jakbyśmy od zaplecza weszli, nie? A to wszystko, to wam powiem, umożliwia nic innego jak dwa kółka, które są, które są, no co, no to są biletem do wolności, no. Biletem do wolności. Nawet taki Bajaj, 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 czy jak to się czyta, nawet taki Bajaj, widzicie, tu już trzysta sześćdziesiąt podpiąłem, zobaczcie jak ładnie. Już widzieliście pierwsze zdjęcia z tego. Także nawet taki mały motocykl to jest wolność, a w ciepłych krajach to w ogóle to jest petardziocha. Najważniejsze dziś jeszcze klapki, bo w butach to jest po prostu mi gorąco. No, dobra kochani, kokosy się zbierają. Pani tutaj, czy to pan? Nie wiem, pani. Pani tutaj sprząta ładnie. Good morning. How are you? What is your name? Ah, you work there. Oh, very good. Oh, very good.